Dzień dobry. Nazywam się NMT21. Na co dzień pracuję w Narodowym Muzeum Techniki w Warszawie. Chciałbym Wam opowiedzieć o kilku ważnych ludziach. Tadeusz Tański. Jego tata, Czesław Tański, był najlepszym malarzem wśród konstruktorów i najlepszym konstruktorem wśród malarzy. Syn Tadeusz malować nie chciał, ale za to projektować maszyny owszem. Miał 26 lat, gdy Polska odzyskała niepodległość. Zaczynał karierę we Francji, ale natychmiast wrócił i zaczął działać. Już w czasie wojny bolszewickiej pancerne samochody jego projektu walczyły na pierwszej linii. Były przeróbką popularnego Forda T. Tański wyjątkowo przeżywał ich chrzest bojowy. Wiedział, że to jednocześnie jego inżynierski debiut w ojczyźnie. Emocje nie pozwoliły mu usiedzieć na miejscu. Konstruktor towarzyszył swoim pojazdom, jadąc równolegle na linii frontu otwartym samochodem. To wielkie szczęście, że nie został ranny, bowiem jego auto było podziurawione jak sito. Ale samochody pancerne Ford FTB zdały egzamin. Gdy nastał pokój, zabrał się za dzieło swojego życia – samochód osobowy CWS T1. Stworzył projekt niezwykły. Tański w pierwszej kolejności opracował estetyczne nadwozie. Zawsze twierdził, że ładne nadwozie z pewnością da przyzwoity samochód. Dopiero potem wciskał silnik, fotele i resztę. Trzeba mieć niebywałe wyczucie, by to wszystko dopasować. Tego się nie da wypracować, wyuczyć. Z takimi zdolnościami trzeba się urodzić. Nie dość, że gotowy pojazd prezentował się nad wyraz okazale, to jeszcze zadziwiał prostotą. Tański doskonale wiedział, że w młodym państwie brak warsztatów naprawczych, a nawet narzędzi. Konstruktor znalazł sposób, projektując chyba jedyny na świecie samochód, którego silnik można było rozłożyć jednym płaskim kluczem z oczkami 10 i 18 mm. Zdolności inżynierskie Tańskiego były odwrotnie proporcjonalne do zdolności utrzymania gotówki w kieszeni.
Puste kieszenie powodowały, że pan inżynier przystępował do każdego konkursu na projekt jakiejkolwiek maszyny. Zawody z reguły wygrywał i na jakiś czas reperował budżet. Jeden z takich konkursów przewidywał skonstruowanie jak najbardziej żywotnego silnika. Konkurencyjne jednostki stopniowo odmawiały posłuszeństwa, aż wreszcie pracował tylko silnik Tańskiego. Komisja czekała, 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 aż straciła cierpliwość i silnik wyłączyła. Dzięki za wysłuchanie. I tu taka niespodzianka na koniec. Kawę, którą mam w kubku, już wypiłem. O.